Witam Was wszystkich serdecznie. Lech Poznań w sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty wszedł bardzo źle. Przegrany Superpuchar Polski, wczoraj wysoka porażka z Cracovią, gdzie Lech wyglądał na drużynę bardzo ospałą, wręcz momentami nieprzygotowaną do tego sezonu. No a przede wszystkim też fala kontuzji, która nie ułatwia zadania trenerowi Frederiksenowi. Lech stara się jednak szybko łatać luki w składzie i właśnie o tym ten materiał. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym wiele informacji na temat ostatnich ruchów transferowych Lecha Poznań. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał poniesie się dalej, dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Pierwszym wczorajszym wzmocnieniem Kolejorza jest Timothy Ouma, dwudziestojednoletni środkowy pomocnik, dwukrotny reprezentant Kenii, którego Transfermarkt wycenia na dwa miliony euro, natomiast do Lecha trafia w ramach rocznego wypożyczenia ze Slavii Praga bez opcji wykupu. Do Europy trafił w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to przeniósł się ze swojej ojczyzny do szwedzkiego Elfsborga. W Szwecji rozegrał czterdzieści dwa mecze, zdobył trzy bramki, zaliczył dwie asysty, czym zapracował sobie na transfer do Slavii Praga właśnie. W czeskim potentacie w ostatnich miesiącach nie zdołał się jednak przebić, rozegrał tylko jedno spotkanie w pierwszej drużynie, tylko dwa mecze w drużynie rezerw. Slavia szukała na niego rozwiązania, Slavia szukała klubu, do którego mogłaby go wypożyczyć, no a że Lech szukał pomocnika, to wszystko złożyło się w całość, no i Kenijczyk trafił na bułgarską. Jaki to zawodnik i w czym się wyróżnia? To taki pomocnik box to box, który ma zarówno sporo atutów w defensywie, jak i w ofensywie. W fazie obronnej to piłkarz przede wszystkim bardzo nieprzyjemny dla rywali, dużo pracuje w defensywie, od razu doskakuje do przeciwnika, stara mu się utrudniać życie, no a przy niezłych warunkach fizycznych, no bo Ouma mierzy metr osiemdziesiąt trzy, jest to jego bardzo mocna broń. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym na szwedzkich boiskach był czwartym pomocnikiem pod kątem udanych akcji obronnych wśród wszystkich, którzy rozegrali co najmniej tysiąc minut, także jest to jak najbardziej spore wyróżnienie. Timothy Ouma wygląda jednak dobrze również w rozegraniu. Jest zawodnikiem, który potrafi zagrać takie podanie otwierające, piłkę za linię defensywę, piłkę prostopadłą, czy nawet takie crossowe długie podanie, co też pokazują statystyki. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym celność jego długich podań wynosiła sześćdziesiąt trzy procent, celność podań do trzeciej tercji wynosiła siedemdziesiąt pięć procent, no a to wyniki ponadprzeciętne. Reprezentant Kenii potrafi też zrobić różnicę w pojedynkę. Jest zawodnikiem, który dobrze kontroluje futbolówkę, jest bardzo zwinny, no a co za tym idzie, świetnie odnajduje się w pojedynkach jeden na jeden. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym skuteczność jego dryblingu wynosiła aż sześćdziesiąt sześć procent i był to trzeci wynik wśród pomocników, którzy rozegrali co najmniej tysiąc minut w lidze szwedzkiej. Ten pomocnik ma jednak również swoje nieco słabsze strony, dysponuje raczej przeciętnym uderzeniem, piłka po jego strzałach leci w raczej taki niekontrolowany sposób. No a do tego wydaje się być piłkarzem dosyć chaotycznym. Zdarza mu się podejmować takie nieprzemyślane decyzje z piłką przy nodze. Lech Poznań potrzebował jednak środkowego pomocnika na wczoraj, no bo kontuzjowany jest Radosław Murawski. W środku pola zostali w zasadzie tylko Kozubal, Thordarson, no i ewentualnie Jagiełło. No a przecież Lech Poznań gra w eliminacjach Ligi Mistrzów, także taka alternatywa była wręcz konieczna. Na papierze to zatem dobra reakcja na zaistniałą sytuację. Ouma to piłkarz, który profilem pasuje do Lecha Poznań, ma sporo atutów, na pewno więcej niż ewentualnych mankamentów. Ma też doświadczenie gry w Lidze Europy z Elfsborgiem, co może okazać się cenne dla kolejorza. Pytanie tylko, na jakim etapie przygotowań jest. W tym roku grały dosyć mało, no a Lech potrzebuje takiej realnej opcji do gry w środku pola na wczoraj. Niemniej jednak szansę zapewne dostanie, więc dla samego zawodnika to też dobry ruch. W Slavii Praga raczej w tym sezonie by sobie nie pograł, no a ze względu na sytuację kolejorza w środku pola pewnie przy bułgarskiej trochę minut otrzyma, także jest to dobry ruch dla wszystkich stron, no bo Slavia też ogra sobie piłkarza na nieco wyższym poziomie niż ich rezerwy. Zobaczymy, jak Ouma poradzi sobie w Mistrzu Polski, natomiast to nie jedyne wzmocnienie kolejorza z wczoraj. Oficjalnie nowym zawodnikiem Lecha Poznań został Pablo Rodriguez, a więc dwudziestotrzyletni środkowy pomocnik ofensywny pochodzący z Hiszpanii, którego Transfermarkt wycenia na jeden przecinek osiem miliona euro, a do Lecha trafia w ramach transferu definitywnego. Kolejorz miał za niego zapłacić według Transfermarkt jeden przecinek dwa miliona euro, a więc trochę mniej niż wynosi ta jego umowna wartość rynkowa, no a jego kontrakt będzie obowiązywał do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Rodriguez urodził się na Wyspach Kanaryjskich i tam też rozpoczynał swoją piłkarską karierę, ale szybko Akademię Las Palmas zamienił na Akademię Realu Madryt. Tam grał cztery lata, natomiast no nie zdołał się przebić do pierwszego zespołu. Wylądował we Włoszech, a konkretnie w Lecce, z którego kilka razy był wypożyczany. Najpierw do Bresci, następnie do Ascoli, a ostatni sezon spędził w Racingu w drugiej lidze hiszpańskiej. Tam rozegrał trzydzieści osiem spotkań, zdobył siedem bramek, zaliczył trzy asysty, był zawodnikiem pierwszego składu i walczył o awans do La Liga. Jego zespół przegrał jednak baraże, no a Rodriguez wrócił do Lecce. Oprócz tych spotkań na hiszpańskich boiskach rozegrał również między innymi dziewięćdziesiąt sześć meczów na poziomie Serie B, w których zdobył piętnaście goli i zaliczył dziesięć asyst. Ma też na koncie cztery występy w Serie A wchodząc z ławki rezerwowych, także ma już sporo doświadczenie jak na swój wiek. Jaki to piłkarz? Jak widzicie po jego hitmapie z poprzedniego sezonu, w poprzedniej kampanii był zawodnikiem, który poruszał się nieco bliżej lewej strony boiska, więc może pełnić rolę również lewego skrzydłowego. Natomiast zdaje się, że docelowo będzie to zastępca Afonso Sousy, który prędzej czy później Lecha Poznań ma opuścić. Rodriguez to piłkarz przede wszystkim świetnie wyszkolony technicznie, prowadzi piłkę blisko stopy, jest zawodnikiem, który świetnie odnajduje się w takiej grze na małej przestrzeni, grze kombinacyjnej, jest bardzo zwinny, no i czasem wręcz nieznośny dla rywali, często zmienia kierunek biegu, no i przez to też jest bardzo często faulowany. W poprzednim sezonie drugiej ligi hiszpańskiej był trzecim najczęściej faulowanym zawodnikiem. To piłkarz, który posiada dobre wejście w pole karne z lewej strony, poprzedzony jakimś dryblingiem, no a później takim mocnym technicznym strzałem prawą nogą, natomiast potrafi odnaleźć się również w innych rejonach pola karnego. To taki zawodnik, który ma poczucie, gdzie ustawić się w danym momencie w polu karnym przeciwnika. Jest bardzo nieprzewidywalny, bardzo niekonwencjonalny, jest zawodnikiem, który potrafi zrobić różnicę w momencie jakimś nietypowym zagraniem, jakaś piętka, tutaj jakiś no-look pass, no to jest taki piłkarz, dla którego czasem przychodzi się na stadion. A do tego jest całkiem szybki, pomimo swojej takiej dosyć smukłej sylwetki potrafi się też zastawić, sporo pracuje w defensywie. To może piłkarz, który nie ma takiej jednej cechy wiodącej, natomiast nie da się u niego zauważyć też jakichś wyraźnych defektów. Na papierze to zatem naprawdę dobry ruch Lecha Poznań. Pablo Rodriguez to zawodnik, który pasuje do Kolejorza, ma papiery, aby zastąpić w przyszłości Afonso Sousę, może też zagrać na skrzydle, także jest to pewna alternatywa również na tą deficytową obecnie pozycję w Kolejorzu. Jest dalej młody, może się rozwinąć, ma spory potencjał sprzedażowy, także Lech w przyszłości po prostu może jeszcze na nim zarobić. No a przecież doświadczenie zebrał już naprawdę spore. A dla samego piłkarza to też na papierze dobry ruch. W Serie A się nie przebił, na wypożyczeniach wyglądał naprawdę solidnie. Teraz trafia do mistrza Polski, który bierze udział w eliminacjach Ligi Mistrzów, najpewniej w pucharach zagra, no a Rodriguez jeszcze nie miał okazji występować nawet w eliminacjach do tych rozgrywek, no a to przecież świetne okno wystawowe dla każdego piłkarza. No a do tego Lech potrafi piłkarzy sprzedawać, więc Pablo Rodriguez, jeśli się odbuduje, to być może jeszcze wróci na poziom Serie A, no ale wtedy już na stałe. Zobaczymy, jak w Poznaniu przebiegnie jego proces aklimatyzacji, natomiast w dłuższej perspektywie Kolejorzowi może dać naprawdę dużo dobrego, nawet jeśli na samym starcie będzie potrzebował trochę czasu. Zdaje się jednak, że to nie koniec wzmocnień Kolejorza. Nowym zawodnikiem Lecha Poznań ma zostać Luis Palma, a więc dwudziestopięcioletni lewy skrzydłowy, dwudziestosiedmiokrotny reprezentant Hondurasu, którego Transfermarkt wycenia na trzy miliony euro, a według Sebastiana Staszewskiego ma trafić do Lecha w ramach rocznego wypożyczenia ze szkockiego Celticu z opcją wykupu wynoszącą aż cztery i pół miliona euro. Luis Palma swoją piłkarską karierę rozpoczynał oczywiście w swojej ojczyźnie, miał też epizod w Stanach Zjednoczonych, a do Celticu trafił przez grecki Aris Saloniki. Drużyna ze Szkocji wyłożyła za niego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prawie pięć milionów euro. Początek w Celticu miał wręcz wybitny, natomiast później przyszła kontuzja, no i do regularnej gry w pierwszym składzie już nie wrócił. Wiosną poprzedniego sezonu był jeszcze wypożyczony do greckiego Olympiakosu, natomiast do tej swojej dyspozycji z początków w Celticu już nie nawiązał. Łącznie podczas całej swojej dotychczasowej kariery uzbierał siedemdziesiąt spotkań w swoim macierzystym klubie, w których zdobył dwadzieścia trzy gole. Ma też na koncie sześćdziesiąt cztery spotkania na greckich boiskach z osiemnastoma trafieniami i dwunastoma asystami. W barwach Celticu rozegrał czterdzieści osiem meczów, strzelił dziesięć bramek i zaliczył dziesięć asyst, a do tego ma na koncie aż siedemnaście spotkań w eliminacjach bądź w fazie zasadniczej europejskich pucharów, w tym siedem meczów w samej Lidze Mistrzów, gdzie strzelał bramki między innymi Feyenoordowi czy Atletico. No sufit tego piłkarza jest bardzo wysoko. Jaki to zawodnik i w czym się wyróżnia? Jak widzicie po jego hitmapie z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego, to zawodnik, który porusza się blisko lewej linii bocznej. Często schodzi do środka na swoją prawą nogę, która jest jego wiodącą w poszukiwaniu strzału, natomiast często schodzi też na lewą w poszukiwaniu dośrodkowania. To zawodnik w zasadzie obunożny, bardzo nieprzewidywalny dla rywali. Między innymi również dlatego, że jest szybki, bardzo dynamiczny, no i wybitnie często drybluje. W sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego był najczęściej dryblującym piłkarzem w lidze szkockiej. To zawodnik, który przede wszystkim potrafi świetnie obsłużyć partnera zespołu. Tak jak wspomniałem, po dryblingu często decyduje się na dośrodkowania. W sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym był drugim najczęściej wrzucającym piłkarzem w lidze szkockiej, no a celność jego dograń była ponadprzeciętna, wynosiła trzydzieści pięć procent. Do tego był piłkarzem, który w tamtej kampanii bardzo dużo kreował. Był siódmym piłkarzem pod kątem właśnie kreacji, pod kątem wypracowanych sytuacji, pod kątem asyst oczekiwanych. Najczęściej zagrywał też podanie kluczowe. Pod kątem smart passes był trzecim zawodnikiem w lidze. Pod kątem takich zagrań w pole karne, takich płaskich dograń, które nie są dośrodkowaniami, był drugim najlepszym piłkarzem w lidze. Także to zawodnik, który wyróżniał się praktycznie pod każdym względem, jeśli chodzi o dogranie do partnera zespołu. Ale potrafi też wykończyć sytuację w pojedynkę w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym, o którym cały czas tutaj mówimy, no bo był to jego najlepszy sezon, był piątym najczęściej strzelającym piłkarzem w lidze szkockiej. Często z lewej strony schodził w kierunku środka na prawą stopę, no i takim mocnym technicznym strzałem uderzał na bramkę. Piłka po jego strzale opada w taki generalnie nieprzyjemny sposób dla bramkarza. Na przy sile tego strzału jest to mieszanka zabójcza. A dodatkowo to piłkarz nieźle zbudowany jak na swoją zwinność, też sporo pracuje w defensywie. No to zawodnik, który w swoim piku, w swoim najlepszym momencie wręcz zjadł Ligę Szkocką pod każdym względem, także sufit ma naprawdę bardzo, ale to bardzo wysoko. Pytanie, w jakiej dyspozycji będzie obecnie, no bo na wypożyczeniu w Olympiakosie już po kontuzji aż tak nie brylował. Na papierze to jednak dobry ruch Lecha Poznań, który potrzebował skrzydłowego na wczoraj, no bo kontuzjowani są Wålemark, Hokans oraz Golizadeh, więc wyrwa na skrzydłach jest naprawdę spora. No a Luis Palma to piłkarz z naprawdę ogromnymi możliwościami.
I jeśli w Ekstraklasie pokaże choć sześćdziesiąt procent z tego, co pokazywał na szkockich boiskach, to będzie to gwiazda całych rozgrywek. A dla samego Luisa Palmy też na papierze wydaje się być to dosyć dobre miejsce na odbudowę. Lech ma problem na pozycji skrzydłowego, występuje w eliminacjach Ligi Mistrzów, co jest świetnym oknem wystawowym dla takiego piłkarza, aby mógł o sobie przypomnieć. A jeśli się sprawdzi, no to Lech ma mieć przecież w tym wypożyczeniu zapisaną opcję wykupu. Może i wysoką, no bo ma wynosić cztery i pół miliona euro, natomiast być może jeśli Luis Palma odbuduje się w takim stopniu, to będzie warto wyłożyć takie pieniądze, no bo tak jak wspomniałem, sufit tego piłkarza jest naprawdę bardzo wysoko. Pytanie tylko, na jakim obecnie etapie przygotowań do sezonu jest, no bo przecież Lech potrzebuje skrzydłowego na wczoraj. Według informacji Tomasza Włodarczyka jutro Luis Palma ma przylecieć do Poznania, w poniedziałek przejść testy medyczne, no i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to ma on zostać nawet zarejestrowany do drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Natomiast w jakim stanie? Tego nie wiemy. Więc na oficjalny komunikat w sprawie tego transferu trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. No nie do pozazdroszczenia jest obecna sytuacja Lecha Poznań, słaby start sezonu, multum kontuzji to przede wszystkim rzuca się w oczy, no bo gdyby spojrzeć na kadrę Lecha Poznań w takim świecie idealnym, bez kontuzji, no to w eliminacjach Ligi Mistrzów wygląda ona naprawdę bardzo mocno. No a tak przez te urazy jest właśnie taka konieczność łatania na ostatnią chwilę. Mam nadzieję, że z tego materiału sporo dowiedzieliście się na temat nowych nabytków Lecha Poznań. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych zawodników, jak wy oceniacie te transfery, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcję oczywiście serdecznie z góry dziękuję. No a o najbliższym rywalu Lecha Poznań, o Breidabliku, film pojawi się wkrótce, także zachęcam do zostawienia dzwoneczka, aby go nie ominąć. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!